Cześć, tutaj NetSerwer. Dzisiaj może trochę mniej retro, aczkolwiek konsola już nie najnowsza, bo zwykły Xbox, a nie Xbox S. Natomiast chciałbym jako podsumowanie mojego pierwszego materiału odnośnie Xboxa powiedzieć kilka słów, jak wygląda Xbox po ograniu go przez parę miesięcy. Jeśli chodzi o działanie samej maszynki, na początku miałem problemy z głośną pracą, ale jak się okazało, była to kwestia wentylacji. Po wprowadzeniu dodatkowych usprawnień udało się bardzo ładnie wyciszyć konsolę. Logowanie i uruchomienie od absolutnego zera jest naprawdę w miarę szybkie i nie nastręcza problemów. Jeśli chodzi o start przy zachowaniu opcji mniejszej oszczędności prądu, ale szybszego uruchomienia, no to rzeczywiście jest to tylko parę sekund. Od momentu, kiedy zacząłem używać Xboxa, kontroler miał już jedną aktualizację, konsola przeszła chyba ze dwie lub trzy. Jeśli chodzi o działanie dashboardu, no to moje wrażenia są takie same, jakie były na początku. Niektóre opcje mogłyby działać troszkę szybciej. Od momentu, kiedy wybierzemy którąś z nich, bywa, że trzeba chwilkę zaczekać na uruchomienie danego okienka, co może powodować chęć naciśnięcia jeszcze raz. To wchodzimy w kolejne, które się pojawi z kolei za jeszcze jakiś czas. Ale generalnie można powiedzieć, że konsola działa całkiem sprawnie. Uważam, że biorąc pod uwagę ceny gier na PlayStation 4 i na Xboxa One, można złapać więcej fajniejszych okazji na Xboxa One. Jeśli chodzi o wrażenia z samej gry, czyli prędkość działania gier, tudzież rozdzielczość czy dźwięk, no to ja nie dostrzegam żadnych specjalnych różnic, tak więc wydaje mi się, że kwestia walki o tam kolejne i albo kolejne klatki jest trochę napędzaniem nas samych na coś, co tak naprawdę nie przekłada się na rajcowność z gry. Jeśli chodzi o dashboard społecznościowy, no to ja akurat specjalnie z niego nie korzystam, natomiast od czasu do czasu są to jakieś informacje, które można sobie przejrzeć, które mogą nas ukierować na jakiś fajny temat. Przede wszystkim to sklep i start, czyli część poświęcona samym grom.
To, co jest akurat na mojej konsoli w tej chwili, to gry, które są na niej fizycznie zainstalowane. Jest ich niewiele, ale dlatego, że dzielę gry między PlayStation 4 i Xboxa One. Dodatkowo troszkę aplikacji i to, co jest do instalacji, czyli gry i aplikacje, które mogę sobie zainstalować, czyli przede wszystkim tytuły przeniesione z Xboxa 360, tudzież te, które zostały przeze mnie nabyte w ramach pakietu Gold, czyli gry dwie z Xboxa 360 i dwie dedykowane na Xboxa One, które pojawiają się co miesiąc. Część poświęcona aktualizacjom widoczna jest po lewej stronie. W tej chwili nic nie oczekuję, natomiast w kolejce są już wybrane pozycje aktualizowane w tle, kiedy gramy, kiedy korzystamy lub kiedy konsola jest w stanie uśpienia. Jeśli chodzi o prędkość pobierania, zdecydowanie szybciej gry pobierane są na platformie Microsoftu niż na PlayStation 4 i to nie jest subiektywne wrażenie. Aktualizacja World of Tanks 40 giga pobiera się szybciej niż 15 giga na PlayStation 4. W tej chwili po zainstalowaniu kilku gier, jak widać, mam dopiero 30% miejsca na dysku. Dysk jest 1-gigowy. Tak więc jest tutaj jeszcze sporo miejsca na kolejne pozycje. To, co mnie osobiście troszkę irytuje, to fakt, że przechodzenie między menu bocznym, na którym jesteśmy w tej chwili, i na menu z grami nie jest dla mnie aż tak bardzo czytelne, czyli ta rameczka, którą tutaj widać w tej chwili na Defense Gridzie, nie jest bardzo czytelna. Wydaje mi się, że inny kolor byłby tutaj bardziej wskazany. Nieraz nie bardzo mogę się odnaleźć tu, gdzie akurat jestem. Dopiero przechodzenie na boczne menu daje jakiś lepszy pogląd. Jakie gry mam zainstalowane? Assassin's Creed Chronicles, część China, bardzo fajna platformówka. No może nie <laughs> daleko by powiedzieć retro, natomiast bardzo, bardzo sympatycznie się w nią gra. Kilka pozycji z Xboxa 360. Elite Dangerous, genialna moim zdaniem gra, zwłaszcza jeśli chodzi o powiązanie akcji i dźwięku. Naprawdę rewelacyjnie wykonana. Gearsy, mam ich wszystkie części, z wyjątkiem najnowszej na Xboxa One.
Halo Master Chief Collection, Spelunki, rewelacyjna platformówka, momentami trudna, natomiast jakoś tak do Ricka Dangerousa troszeczkę klimatem może nawiązuje. Dwie części Tomb Raidera, Mirror's Edge to nowa rzecz, która weszła w tym miesiącu, w Goldzie Murderer i World of Tanks XCOM, pierwsza część jeszcze z Xboxa 360. Do zainstalowania mam o wiele więcej gier, natomiast no, nie mam specjalnie też na nie czasu, raczej gram od czasu do czasu w coś bardziej sieciowego jak Battlefield 1 na 300, na PS4 albo na World of Tanks na PS4 i na Xboxie. Jakoś z tych nowych platform to tego typu gry mnie bardziej ciągną. Raczej staram się wracać nostalgicznie do Pegasusa. Myślę, że na tę chwilę to wszystko. Może jeszcze jakiś mały, szybki gameplay pokażę, żeby zobaczyć, jak szybko gry startują, ale to naprawdę tak momencik. Będziemy musieli obyć się niestety bez dźwięku, bo w tej chwili jest on wymiutowany, ale jeśli chodzi o uruchomienie samej gry, będzie wszystko ładnie widać. Xbox 360, czyli coś, co zassałem jeszcze za czasów starej konsoli. Dla mnie rewelacyjną opcją jest... Za ciemno, nie będzie widać, może na chwileczkę podświetlimy. Jest widoczne tutaj wejście na słuchawki po podłączeniu zwykłym jackiem do słuchawek. Bardzo dobrze się sprawdza gra na słuchawkach. Można grać nawet wtedy, kiedy w pokoju jest ktoś inny. Spelunki bardzo dobrze grało się też na PS Vicie. To jedna z fajniejszych gier, która była na tą bardzo niedocenioną konsolę. Wąsaczem sobie zagramy. Jest tutaj też bardzo fajna, szybka opcja deathmatchowa. Nie bardzo czasami wiadomo, co się dzieje, tylko się prze do przodu.
Tutorialek, bo chyba po raz pierwszy odpaliłem tą grę. A wężów raczej unikamy, ale bacikiem można je potraktować. Oczywiście chodzi o jak największe zebranie złota, także kryształów, które są widoczne tutaj. Nie zalecamy skakanie na kolce. A to wszystko jeszcze trzeba zrobić w określonym czasie, dochodząc do tego wejścia, bo jak będzie to trwało za długo, przyleci duch, z których absolutnie nie mamy szansy. Bombeczki nadają się do wysadzania ziemi. Nieraz jest to konieczne do tego, żeby przejść dalej. Dobrze. Bombeczkę oczywiście wysadzając. W momencie tutaj jesteśmy nad złotkiem. Kiedy byśmy je wysadzili, moglibyśmy je zdobyć. Bardzo fajnie, zdobyliśmy liny, będziemy mogli wspinać się.
Oczywiście ilość bomb i ilość lin jest ograniczona. W momencie, kiedy nadciąga duch, bardzo fajna muzyczka przygrywa, bardzo klimatyczna. Tutaj być może będziemy w stanie sobie dojść do złota. Proszę bardzo, wybuchło i dało nam trochę złota. Wow. O, tej opcji nie znałem. No dobrze, myślę, że na tę chwilę to wszystko. W spelunki można grać godzinami, zwłaszcza że jest bardzo prosta, a przy tym naprawdę wciągająca w samej grze. Ops. Zasady są do zrozumienia w ciągu chwili. Tak więc naprawdę, naprawdę warto po nią sięgnąć. Moje skojarzenie z Rickiem Dangerousem są może trochę na wyrost, natomiast sama gra jest naprawdę przemiodna i zapewnia zabawę na wiele, wiele godzin. No dobrze, to myślę, że skończymy w tym miejscu. Xboxa 360, Xboxa One oceniam bardzo pozytywnie, mimo że to straszny klocek w porównaniu z PS4, to jednak sprawdza się bardzo dzielnie, ma naprawdę bardzo wygodny kontroler, działający na bateriach naprawdę długo. Ja osobiście nie widzę różnicy w grafice gier na jedną czy na drugą konsolę, tak więc mogę z czystym sumieniem polecić ją dla tego, kto szuka czegoś nowego. W następnym odcinku znowu wrócimy do retro, tym bardziej na Tym razem poruszymy temat tego oto przezabawnego rozwiązania, czyli a la Sega Mega Drive, dlaczego warto to kupić albo nie i jak wyglądają gry na tym ciekawym wynalazku. A na razie żegnam się z Wami i do zobaczenia następnym razem.